Cześć, ja jestem Rabo, a w tym krótkim materiale przedstawię wam szereg informacji na temat trzeciej części Aut, której premiera już w czerwcu. Wielu z was od dawna prosiło o taki materiał, więc oto i on. Zapraszam do oglądania. O Autach 3 można powiedzieć już stosunkowo dużo. Pojawiło się kilka zwiastunów, które zarysowały mniej więcej fabułę filmu. Głównym motywem trzeciej części będą przygotowania do wyścigu Florida 500. Niestety, Zygzak jest już stosunkowo starym samochodem i jego szanse w starciu z nowoczesnymi wyścigówkami będą niewielkie. Po jego porażce w jednym z wyścigów, który wygrał młody kandydat na mistrza Jackson Storm, zaczynają pojawiać się głosy, że może Zygzak powinien już odpuścić i przejść na sportową emeryturę. Ten jednak postanawia walczyć dalej. Z pomocą przychodzi mu młoda rajdowa maszyna z Hiszpanii, Cruz Ramirez. Jej największym zadaniem będzie teraz nauczyć McQueena nowych trików, dzięki którym Zygzak będzie miał szansę na godną rywalizację z młodym pokoleniem. Po drugiej części, która zdaniem wielu była średnim filmem, fabuła trójki daje nam nadzieję na naprawdę dobrą animację. Ja trzymam kciuki za Auta 3, a wy? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, dzwoneczku i ocenie filmu. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia następnym razem.